Premiera zwiastuna nowego pakietu o wilkołakach i pogadamy sobie o udostępnionych zdjęciach. Hej kochani, to Akwamaryna. Właśnie w tej chwili do internetu trafił zwiastun nowego pakietu rozgrywki o wilkołakach. Jestem świeżo po premierze i powiem wam szczerze, że bardzo długi był ten zwiastun, bo widzę, że to trwa dwie minuty i dwadzieścia sześć sekund. W pewnym momencie nawet czekałam, aż po prostu to się skończy. <laughs> Ale zwiastun był dość ciekawy i te teorie, które sobie gdzieś tam wyklułam, nawet prywatnie, bez tutaj nagrywania na YouTube, się sprawdziły. Także przejdę sobie w tej chwili do oglądania tego razem z wami i będę starała się na bieżąco to wszystko komentować. I generalnie widzę, że mamy tutaj takie industrialne klimaty i to jest to, co się gdzieś tam pojawiło już na tej okładce, na tej miniaturce właśnie przed premierą zwiastuna. To jest ta dzielnica, która była na tym rysunku i powiem wam tak, ja się nie zdziwię, jeżeli tutaj będą apartamenty takie jak w Ekożyciu, czyli na przykład po dwa mieszkania na jeden blok. Wygląda to naprawdę pięknie. Ja uważam, że jest to naprawdę dobry ukłon w stronę Industrial Loft Kit, więc no, jest to naprawdę ciekawe posunięcie ze strony twórców, że akurat taką loftową dzielnicę nam tutaj dodadzą do gry. Mamy tutaj Simkę, główną bohaterkę. Pojawia się ona na okładce i to jest to, o czym wam mówiłam w poprzednim materiale, że w trailerze dostaniemy coś właśnie w stylu historii. Widzimy jej dziką postać, która biega nocą po lesie. Mamy tu kolejny podgląd na nowe miasto, a właściwie na jedną dzielnicę i jest cudownie. Wygląda to naprawdę super. Serio, to mega przypomina te bloki z Ekożycia. Mam nadzieję, że nic z tego, co tu widzimy, nie będzie makietą. Myślę, że takie osiedle jest potrzebne, zwłaszcza do tworzenia watachy, czyli właśnie większej grupy wilków. Widać, że księżyc troszkę się zmienił, jest w kształcie sierpa, ale ciężko stwierdzić, czy jakoś to będzie wpływać na rozgrywkę. Myślę, że tak, ale może to być tylko zmiana tła, więc różnie bywa. Mamy tu lekką sugestię, że Simka jest jeszcze w trakcie przemiany. Jakiś czerwony promień jest przy jej ramieniu. Glitch ukazuje nam innych simów, również we wilczej postaci. Wygląda, jakby pielęgnowali właśnie wilcze jagody, czyli owoce, które zostały wspomniane kilka dni temu na Twitterze. Dodatkowo możemy teraz się przekonać, że wpadną nam do gry ciekawe ciuszki, czyli bardzo w stylu grungy. Tło również jest ciekawe, bo mamy tam jakieś wiszące dekoracje na drzewie w kształcie księżyca, więc albo to będzie drzewo z takimi lampkami, albo po prostu będą to osobne lampki. W ogóle sama dzielnica też jest taka trochę zapuszczona, ale też i mocno zalesiona. Jest całkiem możliwe, że to będzie już druga część miasta, czyli w sumie druga dzielnica. Dostajemy podgląd na obiekty, które będą dostępne w trybie budowania i kupowania. Na początek mamy mroczne i dość rockowe ozdoby naścienne. Na następnym ujęciu widzimy od lewej nową biblioteczkę, stół do gry w szachy, możliwe, że w jakimś nowym wydaniu, okno w kształcie księżyca, trochę zniszczony bar, przekreślony lub przedarty pazurami portret Vlada z Forgotten Hollow, czyli znak, że nienawidzimy wampirów, ozdoby z roślinami, ozdobne walizki, nowy model kanapy, nowe drzwi, ozdoby sufitowe, popękaną podłogę, stół z krzesłami, fotel i pomniejsze dekoracje. Mamy tutaj oczywiście również wilczego gnoma i co najważniejsze magiczną księgę, o której też była mowa w karteczkach z Twittera. Następne ujęcie pokazuje coś w stylu dziecięcego pokoju. Pojawia nam się więcej pomniejszych dekoracji, nowy stół, Łóżka piętrowe, łóżko z baldachimem. Kochani, mamy teleskop. Pytanie tylko, czy będzie faktycznie ozdobą, czy funkcjonalnym obiektem? No zobaczymy. Mamy również nowy stół, mamy kanapę i kołyskę. Bardzo fajnie. Pojawia się również surowe mięso i mnóstwo pęknięć i zadrapań. Trzeci podgląd na obiekty i mamy tu dwa rodzaje sprzętów do ćwiczeń. Jakieś puszki z wilkołakami, które się w sumie pojawiają prawie w każdym pomieszczeniu z tego podglądu i również pojawiają nam się tutaj nowe plakaty. Bardzo ładny zegar z wilkiem, podartą tapetę również tu mamy, kolejny raz mamy podgląd na teleskop, no i fajnie to wygląda. Na pierwszym planie lewitująca dekoracja, obok lampka i jakaś szkatułka z grzybami. Ciekawe, o co chodzi. Pewnie to są zwykłe dekoracje. Kolejny raz szybki podgląd na zmiany faz księżyca, czyli wychodzi na to, że księżyc najprawdopodobniej będzie wpływać na naszych futrzastych simów. No ale tak jak mówię, kto wie, bo takie rzeczy naprawdę bywają dość rozczarowujące, kiedy twórcy się ich nie podejmują. Sama przemiana wygląda całkiem dobrze, pojawiają nam się nowe ubrania w stylu rockowym, punkowym i ogólnie grungy, to co już wspomniałam. No i kochani, dojdzie nam do gry gitara elektryczna. Zwiastun ujawnia kilka futrzastych form. Mamy tu zmianę odcieni sierści, ale również zszycia charakterystyczne dla Frankensteina. I jestem ciekawa, o co tutaj chodzi, czy to będzie jakiś skin, czy może coś więcej? Hmm. Twórcy ujawnili nam też kilka zachowań, jak otrzepywanie się, zaznaczanie terenu, drapanie, wycie albo nawoływanie, kto wie. Mamy tu najprawdopodobniej motyw walki również o pozycję w stadzie, czyli o miejsce alfy. Ewentualnie jest to po prostu jakiś pojedynek dla zabawy albo podbicia umiejętności. Ciekawe jest też, że wilczek, który się trochę chyba boi albo cwaniakuje, chowa się pod ziemię. Tego jeszcze nie widziałam. Ciekawe, o co chodzi. Wychodzi też na to, że chyba niebieskowłosa Simka jest tutaj alfą? Tak można to zrozumieć. Mamy bardzo fajne fryzury, lekko wygolone boki albo tył. Tego jeszcze nie było. Co ciekawe, nasz kolega wrócił spod ziemi. Co tam robił? O co chodzi? Pojawia się zabawa w przeciąganie sznura pomiędzy dwoma wilkami. Fajnym elementem podkreślającym klimat bałaganu jest też ognisko ze starych mebli i tutaj między innymi możemy zobaczyć znany nam już do tej pory obraz z kwiatkiem. No i kochani, mamy tutaj wielki bar. Możliwe, że jest to duży obiekt typu stoisko, w co jakby dość mocno wierzę, albo mała restauracja, w co już ciężko jest mi uwierzyć, ale naprawdę ciężko jest też stwierdzić, o co tu chodzi. Dostajemy podgląd też na kolejne dzielnice i jest to wielka kamienista wyspa. Oczywiście trailer kończy się wyciem w stadzie. No i kochani, poznajemy oficjalną datę. Pakiet pojawi się szesnastego czerwca. No to podsumujmy sobie to wszystko. Na początek weźmiemy grafikę, która zapowiadała zwiastun i tu trzeba przyznać, że ma ona nieco inny klimat niż sam pakiet. To wygląda trochę, jakby były to tereny przemysłowe, bardzo mi się to kojarzy z takimi industrialnymi apartamentami. Trochę takie metaliczne, duże, drogie, przestrzenne, z cegłą, z jakimś kominem w okolicy i to by się zgadzało. Także myślę, że to może być jakaś lekka zapowiedź albo apartamentowców, albo po prostu mieszkań. Tak to wygląda. I szczerze mówiąc, nie zdziwiłabym się, jakby dodali takie bloki, bo one są trochę podobne do tych z ekożycia. Na zdjęciu ewidentnie też widać jakąś drogę. I mam takie wrażenie, że to jest jedna okolica z dwóch albo nawet z trzech. Pierwsza okolica mogłaby być mieszkalna, jak ta. Druga z tą wielką skalną wyspą, nieco bardziej mroczna, a trzecia leśna, taka typowo wczasowo-kempingowa. Fajnie by było, gdybym się nie myliła.
<laughs> Na tym skrawku mapy ewidentnie będziemy sobie żyć, będziemy sobie mieszkać. I myślę, że tu będzie może nawet z sześć mieszkań, po dwa na jeden blok, tak jak faktycznie to było w tym ekożyciu. Może ewentualnie jeden blok będzie miał jedno duże mieszkanie, czyli właśnie jakiś taki apartamentowiec. No ale oczywiście, kochani, potem zobaczymy, jak to faktycznie będzie wyglądać. Nie może też zabraknąć małego domku jednorodzinnego. I oczywiście w tle mamy taki malutki domeczek. Myślę, że tego typu nieruchomości raczej nie zabraknie, wręcz jest to nieuniknione, bo wszędzie zawsze mamy te domki. Tłem tego całego otoczenia będą góry, tak jak widać na załączonym obrazku, oraz mnóstwo drzew, no bo przecież cały czas obracamy się w tym klimacie. Także taki mały i niepozorny obrazek, a naprawdę dość dużo mówi. Hmm. Na zdjęciu widać też, że mamy nowe fryzury. Zaczynając od lewej strony, są to czarne falowane włosy, po obu stronach upięte w warkoczyki i przyozdobione drewnianymi i metalowymi koralikami. Simka po środku ma najprawdopodobniej włosy spięte w kucyk. Ma ona bardzo ładne pasemka na swoich włosach. Zapewne będą dostępne w różnych odcieniach na różnych kolorach włosów, wiadomo. No i trzecia simka po prawej stronie ma nieco bardziej szałową fryzurę. Myślę, że jest to bardziej rockowa lub punkowa fryzura. Ma postrzępioną i potarganą grzywkę, wygolone boki, zapleciony niewielki warkoczyk, a reszta jej włosów jest dłuższa i zaczesana do tyłu. Każdy z bohaterów ma na sobie jakiś element garderoby, który troszkę zdradza, z jakim to właśnie pakietem mamy do czynienia. Mamy tutaj koszulę zapinaną na guziki, z czego guziki są w kształcie księżyca. Motyw księżyca pojawia się również na koszuli w kratę naszej środkowej simki, ale również mamy tu małą choinkę, czyli to takie małe odniesienie do kempingu. Na zdjęciu również możemy dostrzec kolczyki z psimi łapkami, no to wiadomo, chodzi oczywiście o te wilkołaki. Wszystkie postacie z okładki są ubrane w tym samym stylu i tu możemy się domyślać, że taki styl właśnie będzie towarzyszyć całemu pakietowi. Ten styl ogólnie nazywa się grunge i jest to styl wywodzący się z lat dziewięćdziesiątych. Popularne są w nim właśnie koszule w kratę, krótkie podarte spodenki, długie przetarte dżinsy, ogólnie celowo podziurawione ubrania, luźne t-shirty i sweterki, ciężkie buty albo trampki, ćwieki nie tyle na ubraniach, ale również na akcesoriach. Jest to bardziej ciemny styl ubrań. Przeważa tutaj kolor czarny, szary, khaki i brązowy. Ogólnie ten styl jest uważany za niechlujny, jednak to jest specjalnie wystylizowana forma. Właśnie chodzi w nim o taką niedbałość i pokazanie swojej dzikości oraz młodzieńczego buntu. I powiem wam szczerze, że jestem zachwycona doborem tego stylu do tego pakietu. To naprawdę dobrze siedzi. Jak dla mnie to jest dosłownie strzał w dziesiątkę. Grungy idealnie tu pasuje. Podkreśla styl wilkołaków, ale też i luźny, modny, kempingowy look. Nie wiem, jaki inny styl mógłby ten zastąpić. Chcę naprawdę więcej takich ubrań. Także kochani, jestem ciekawa waszych opinii. Dajcie znać, jakie są wasze wrażenia, czy zwiastun wam się podobał, a może jesteście rozczarowani nadchodzącą zawartością, bo tak też może być. Moje zdanie jest takie, że wygląda to obiecująco i cieszę się naprawdę na wyjście tego pakietu. Miasto na pierwszy rzut oka wydaje się być po prostu przepiękne. Mam nadzieję, że zostanie jednym z moich ulubionych. Tak się zapowiada. Jestem naprawdę zauroczona nową okolicą. Chcę więcej takich. Fajnie też, że w końcu pojawi się jakaś inna postać okultystyczna. To daje mi nadzieję, że w przyszłości wróżki też dostaną swój osobny cukierkowy pakiet. Także mam nadzieję, że wszystko będzie działać, a nie jak w przypadku ślubnych historii. Czekam na wasze opinie. Wspierającym bardzo dziękuję, że ze mną jesteście. I kochani, ode mnie to wszystko. Na razie, cześć, pa!